Dobry w Melanżownia TV!
Witamy w Melanżownia TV.
Wasze zdrowie!
Dzisiaj mamy dla Was Alchemików, grę wydawnictwa Rebel, któremu dziękujemy za przysłanie egzemplarza recenzenckiego. Gra, w której wcielamy się w alchemików, a w zasadzie to nie wiem, czy do końca w alchemików, dlatego
Naukowców bardziej chyba.
Raczej, nie, raczej jakieś wiedźmy czy coś w tym stylu, no bo to...
że bardziej mi się wydaje w jakichś czarowników albo czy coś w tym stylu, dlatego że alchemicy jednak zajmowali się nauką
Tak, dokładnie.
No właśnie o to mi chodzi.
i
No.
No to była taka protonauka, tak? No, zaczątki chemii, tak? To były tam jakieś pierwiastki magiczne w tym, ale raczej nie
tak, no.
mieszali kurzych pazurów ze skorpionami i tego typu sprawami.
Ze skorpionami.
I z Mandragorą, no.
No tak, ale z drugiej strony mamy ten aspekt tutaj jakichś alchemonów, czyli jakichś pierwiastków, no to już trochę alchemiczne jest, tak?
Tak, klimat podchodzi pod fantasy, no ale już tam powiedzmy dobór tytułu, prawda, zostaw marketingowcom.
Dobra, tutaj zaznaczmy od razu, że gra oczywiście w Polsce wydana przez wydawnictwo Rebel, natomiast autorem jest Matusz Kotry ze stajni CGE, czyli Czech Games Edition. Kto miał okazję zapoznać się z grami CGE albo w ogóle z grami Vlady Chvatila, ten trochę wie, czego się spodziewać. Czesi z tego wydawnictwa mają bardzo specyficzny i rozpoznawalny styl. Styl narzucony, na pewno, znaczy narzucony, czy też, no nie wiem, zainspirowany przez samego Chvatila. Gry od nich bardzo często wykorzystują jakieś innowacyjne, niespotykane mechanizmy, detale. Natomiast od tej negatywnej strony często cechują się dużą liczbą zasad, niekoniecznie intuicyjnych i zdaniem niektórych, w tym mnie, nie zawsze niezbędnych. No, powiedziałbym, że wręcz często zbędnych i może niepotrzebnie komplikujących, jak to kiedyś Josz, a Josz to jest, prawda, szefu ZnadPlanszy, więc to jest nasz szef, więc nigdy się nie może mylić, prawda? Pozdro.
Pozdro kumatych.
Powiedział, że gry Chvatila są takie overdeveloped, czyli przekomplikowane, niedocięte, tak? To dla odmiany guru naszego świadka planszówkowego Trzewik mówi, wymyślasz coś, nie działa, wypieprz, nie działa, wywal to do kosza, tak? Obcinaj, obcinaj, obcinaj. No one nie są poupraszczane, one są właśnie naładowane masą różnych rzeczy, co się wielu bardzo osobom podoba, chyba większości, a przynajmniej tej większości, która, a przynajmniej tej części, która bardzo głośno o tym mówi. Natomiast no mi niekoniecznie, tak? Dlatego do alchemików podchodziłem z pewnym sceptycyzmem.
Ja od razu dodam, że Matusz Kotry za grę Alchemicy dostał od Dice Tower nagrodę jako najlepsza gra w kategorii Best New Designer,
A skoro mówimy o guru i takich innych, to dla Bartka Dice Tower, to zwłaszcza Tom Vasel, to z guru, no to wiadomo, że to... Czyli musiało to być dobre.
czyli nagrodę dla autora, który wydał swoją pierwszą lub drugą grę.
New Designer drugi, no w sumie tak, no to jest jakiś pomysł.
No dobra, może spójrzmy w takim razie, co my tu mamy i o co w ogóle chodzi.
Co my tu mamy?
Jeśli chodzi o klimat, no to już opowiedzieliśmy, co się dzieje. Jeszcze może tak tylko dodamy, że zbieramy te nasze składniki po to, żeby je pomieszać, po to, żeby ewentualnie później to, co zmieszamy, sprzedać na targu, albo po to, żeby opublikować teorię, że według nas taki dany składnik zawiera takie to, a takie alchemony.
Czyli mówiąc tak bardziej po ludzku, pierwiastki, czyli jakie rozkładamy go na części pierwsze i co otrzymujemy z użycia takiego składnika, jakie wartości.
Raczej dwóch składników.
Znaczy no, z takiego składnika, jakie ma cechy, a co jak zmieszamy, to co nam daje. Więc i dopiero z tego, co nam daje, dedukujemy, jaki skład jest poszczególnych składników.
No tak.
Tak, no i możemy, prawda, mieszać te mikstury i te zmieszane mikstury możemy dawać do picia studentowi na przykład,
Znaczy skład po składników, tak?
Ze smakiem spije.
który jeśli mikstura będzie mu smakować, to z chęcią wypije następne. A jeśli... <laughs>
To jest jeden z członków melanżowni, który bardzo lubi gry planszowe.
I jeśli mikstura studentowi zasmakuje, to z chęcią wypije również i następne. A jeśli damy mu coś, co będzie ewidentnie niedobre, to on powie, że już dziękuję za kolejne ten. Chyba że damy mu monetkę, to wtedy powie, a okej, w takim razie sobie jeszcze łyknę. Możemy również pić te mikstury sami. No i jeśli będą mikstury dobre, to wszystko jest w porządku, jesteśmy szczęśliwi, a jeśli mikstury będą złe, no to możemy na przykład się zatruć i na przykład następnego...
To jesteśmy szczęśliwi, no. Mogą się dziać różne niecne rzeczy, o których nie chcemy mówić znajomym.
<laughs> A tak, albo na przykład następny, albo możemy odejść w niesławie, albo następnego dnia na przykład będzie nas bolała głowa.
Nie no, powiedz wprost, po prostu odejść w niesławie. Miał na myśli, że tak naprawdę rozbieramy się do naga i biegamy po ulicach, no. Trochę niesława rzeczywiście, no.
O tym mówi instrukcja. Czyli tak jest. No a posłuchajcie, już z tego, co Bartek powiedział, pewnie nic nie rozumiecie.
No dobra.
No i taka rzeczywiście jest ta gra, to znaczy jest tutaj naprawdę dużo elementów. Dużo. No, oczywiście kwestia też względna, tak? No jeżeli porównamy to do cywilizacji poprzez wieki, swoją drogą tego samego wydawnictwa, też gra pochodząca z Czech, to będzie to dosyć proste, ale w porównaniu już do takiego Ticket to Ride, czy też wsiąść do pociągu w polskim wydaniu, no to to gra o zdecydowanie wyższym stopniu komplikacji. Co więcej, w porównaniu do ciężkości, dla mnie to takie jest na przykład okolice Carson City, takie średnio ciężkie euro, jednak poziom skomplikowania zasad jest moim zdaniem wyższy niż typowy dla tego typu gry o tego typu ciężarze umysłowym, to znaczy tyle, ile musimy włożyć wysiłku umysłowego w skombinowanie strategii, to tutaj ta komplikacja zasad jest wyższa.
No nie wiem.
Ale to jest oczywiście moje zdanie.
Ja się chyba nie zgodzę.
Dobra, posłuchajcie, ale podstawowa sprawa, tak, bo o tym, bo możemy sobie tutaj gadać o wielu elementach. Gra wykorzystuje nowe technologie, to jest podstawa. Regrywalność zapewnia aplikacja. Każdy składnik ma jakiś swój element pierwiastkowy, z jakichś pierwiastków się składa, pewnie i tak tego nie zauważycie. Każdy składnik składa się z trzech elementów: czerwonego, zielonego, niebieskiego, które te elementy mogą być duże lub małe, plus dodatnie lub ujemne. I w każdej grze jest zasadniczo inaczej rozłożony ten zestaw, a to zapewnia nam aplikacja internetowa, którą sobie ściągamy z Google Playa i wówczas mamy losowanie. Nie wiemy, jaki jest rozstaw tych cech, aplikacja wie i na przykład pijąc miksturę, mieszając dwa składniki, coś uzyskujemy, aplikacja nam pokazuje, co otrzymaliśmy, a my na podstawie tego tutaj staramy się dojść, jakie są te cechy.
Tak, mieszanie po prostu wygląda tak, że bierzemy swój telefon, tutaj na tej fajnie wiszącej takiej zasłonce, tutaj stawiamy karty, bierzemy telefon, przykładamy tak, żeby nasz aparat zobaczył, jakie to leżą karty.
Możemy też próbować ręcznie, jeżeli nasz aparat jest za słaby, jak na przykład mojego niezbyt smartfona.
Albo jeśli gramy przy słabym świetle, to też telefon nie zawsze zauważy.
Też tak działa.
I telefon nam podaje wynik. Czy ze zmieszania tych mikstur wyszedł plus, czy minus,
Czy może neutral
I w jakim kolorze.
i w jakim kolorze, czy może kolor neutralny.
na przykład?
I na podstawie takich danych wejściowych dedukujemy, jakie mogą być pozostałe składniki. No, z jednego to jeszcze niewiele tam wyciągniemy, ale jak już będziemy mieli 3-4 zmieszania, to już możemy fajnie pomyśleć, co jest czym a co czym może być, a czym na przykład nie może. I mamy takie karteczki, na których sobie wykreślamy. No, wygląda to trochę jak sudoku, ale według mnie jest dużo bardziej przyjemne, bo <laughs>
<laughs> W to nie zagrasz na klopie, no. <laughs>
W trakcie gry zdobywamy za opublikowanie teorii, za sprzedawanie jakimś wędrowcom,
może ja jeszcze ci przerwę. Może tak powiem od początku, jak gra wygląda mechanicznie. Jest to po prostu worker placement, czyli mamy w każdej rundzie 3 lub 4 kosteczki, które wykładamy na konkretnych polach.
no albo więcej, to zależy od liczby graczy. To już tak.
Tak, po to, żeby wykonać konkretne akcje. No i tak najpierw będziemy, nie wiem, jak to zostało tutaj klimatycznie uzasadnione, czy to jest też budzenie jak we Fresco swoich ludzików.
No, mechanizm budzenia jak we Fresco, tak u nas to zostało zapamiętane. Możecie sobie zwać to jak chcecie. I chyba, z tego co pamiętam, w instrukcji nie jest to dokładnie opisane. Mniejsza o to, w każdym razie decydujemy o kolejności w danej rundzie.
Chodzi o to, że jeśli ja chcę być jak najbardziej pierwszy, to stawiam się na pozycji tutaj jak najwyżej i dostanę mniej lub wręcz zapłacę, a im później gracze się wystawią w danej rundzie, Zadeklarują swoją kolejność im późniejszą, to tym lepszą nagrodę dostaną.
Ale za to będą się oczywiście później wykonywać swoje akcje, co może mieć niekorzystne skutki.
Możemy wykładać tutaj nasze akcje, żeby zbierać karty, możemy dalej wykładać, żeby je sprzedawać, możemy je sprzedawać na targu.
Znaczy no mikstury, musimy sporządzić właściwą miksturę, żeby nam zapłacił jakiś podróżnik za jedną z mikstur, które chce. No oczywiście to nie jest zawsze takie proste i można tutaj się nieźle przejechać. Możemy kupować artefakty, możemy obalać teorię. Żeby jakąś teorię obalić, to najpierw ktoś musi jakąś opublikować. A teorie oczywiście dotyczą się właśnie składu danego składnika, składu, słabo to brzmi, no nie wiem, wzoru chemicznego, czy też po prostu zbioru alchemonów, jaki dany składnik posiada. No i możemy oczywiście testować miksturę, o czym już Bartek tutaj wspominał, albo na uczniu, albo na sobie. Dobra, przede wszystkim kilka technicznych uwag. Gra, jak widzicie, też zajmuje sporo miejsca, to dla CGE jest dosyć typowe, zwłaszcza w tych ich cięższych grach. Skaluje się, to może później trochę, może najpierw jeszcze jakiś ogólny ten. Skaluje się dziwnie, bym powiedział troszeczkę, ale to może.
Ja bym powiedział, że się bardzo dobrze skaluje, tak standardowo rzekłbym, jak dobra, dobra gra z dobrą skalowalnością, nie jakąś idealną. Wiadomo, że w cztery osoby gra się najlepiej, ale w trzy, w dwie też można zagrać.
Znaczy,
No właśnie.
dwie możesz zagrać, ale moim zdaniem od trzech warto grać dopiero, no.
No dobra, wiecie, bo tak jakoś jak nie jestem w stanie ugryźć, już mówiłem Bartkowi przed tym wszystkim, że nie jestem w stanie za bardzo ugryźć tej gry.
Trudno coś jej zarzucić, aczkolwiek nie jest idealna, no.
Posłuchajcie, jak wspomniałem, podchodziłem do niej, może ja opowiem swoją historię. Trudno, niech będzie, zwierzę się wam ze wszystkiego. Podchodziłem do niej z dużą dozą sceptycyzmu. Kiedy coś wychodzi od Chvatila, to zawsze się tym interesuję z definicji. I do tej pory prawie zawsze się w mniejszym lub większym stopniu rozczarowywałem. Kupiłem na przykład natychmiast Mage Knighta. Kurczę, no wiedziałem, że to będzie długa gra i skomplikowana i wszystko i nastawiałem się na to. Nastawiałem się na tym, że będziemy tutaj siedzieć, że to nie jest gra na godzinę góra, tak jak my tutaj lubimy zawsze grać, że nastawiałem na to wszystkich znajomych. To nie był problem, tak? Pierwsza partia poszła, naprawdę było fajnie. Druga, no kurczę, no fajnie, ale to nie jest do końca to, co sobie wyobrażałem, że taka super i tak dalej, i tak dalej, tak?
No trzecia to już tak niefajnie, no.
No właśnie, no i z każdą kolejną jakoś te wrażenia były gorsze.
No właśnie.
W wielu grach z tej stajni CGE miałem bardzo podobne wrażenie, że jest dużo zasad, dużo kombinacji, to wszystko jakieś takie jest napakowane, rozbuchane, a fanów w tym nie ma, zabawy w tym wcale nie ma tak dużo. Może dla kogoś naprawdę Dobrze się czuje w tym gąszczu zasad, gąszczu elementów, cieszy go to, no spoko, ale nie dla mnie.
Powiedziałbym to samo, gdyby nie Galaxy Trucker.
No właśnie, ale to są, wiecie, to są niuanse, tak, ale ważne, zagrałem pierwszą grę i bardzo, bardzo mi się podobało.
<laughs> Ale to są przypadki wyjątkowe.
Naprawdę super. Ten element dedukcji, te elementy nowych technologii, które tutaj trochę było takiej wątpliwości, wiecie, że to jest jeszcze planszówka, czy to nie, no bez przesady. Tutaj ta aplikacja tylko i wyłącznie robi to, co byłoby bardzo upierdliwe lub prawie niemożliwe, gdybyście tej aplikacji nie mieli. No, udostępnia, dozuje wam pewne informacje. Nadal jest to w pełni gra planszowa. W żaden sposób nie jest to hybryda. Przez hybrydę rozumiałbym coś, co się dzieje gdzieś jeszcze w jakimś świecie elektronicznym i na planszy. Tutaj po prostu maszyna, tutaj po prostu aplikacja robi wam za...
Ale no tak jak w Space Alercie trochę, no.
No trochę tak, trochę bardziej, tak? No w Space Alercie wam tylko podaje komendy, co się dzieje.
Trochę bardziej, no. Mhm.
Tutaj wam jeszcze wylicza. Tutaj daje wam tak jakby komendę, czyli wyznacza, losuje te znaczniki.
No losuje scenariusz i wylicza dane ze scenariusza.
Po drugie dokładnie wylicza wam wyniki, tak? To jest tylko, że tak powiem, wtórne w stosunku do gry planszowej. Naprawdę wszystko było fajnie, ale z każdą kolejną grą czułem po pierwsze powtarzalność, bo w żadnej tej grze, w żadnej z tych gier nie miałem wrażenia, że stosuję inną strategię, że jakoś inaczej podchodzę. Raczej miałem do wyboru taktyczne decyzje i to z dość wąskiego wachlarza tych możliwych decyzji. Co więcej,
Co więcej, jeżeli pójdziemy w artefakty, które swoją drogą moim zdaniem są bardzo przeciętną opcją w tej grze, o tym powiemy jeszcze na pewno. Jeżeli pójdziecie w artefakty, to macie bardzo dużą szansę na zwycięstwo.
artefakty były pierwszą taką zadrą w moim początkowo dosyć bardzo pozytywnym nawet spojrzeniu na tę grę. Mianowicie ja nie uważam, że jeśli pójdziesz w artefakty, to wygrasz. Uważam, że jeżeli nie pójdziesz w artefakty, to przegrasz. Innymi słowy, początek gry, otwarcie, to jest wyścig o te artefakty. I ten, kto się w tym wyścigu, jeśli gramy w 4 osoby, ktoś artefaktu nie dostanie, ten, kto się spóźni, ma ogromne szanse na niewygranie, tak? Jest strasznie do tyłu. I ten element moim zdaniem jest słaby, dlatego że jest dodany na siłę. Bardzo niewiele wnosi. Bonusy, które artefakty przynoszą, są bardzo zbalansowane, czyli jeżeli jest równy podział artefaktów, a w naszych partiach to prawie, to, nie, no, nie prawie, to się zawsze zdarzało, to nikt nie zyskuje przewagi na tych artefaktach, natomiast ten, który nie zdąży, jest stratny.
Znaczy ja się od razu nie zgodzę, że artefakty nie są tak bardzo zbalansowane, bo są takie, które ewidentnie na początku gry dają dobry bonus, tak, na
No i przez to
Okej, nie, okej.
ten.
Znaczy ja tutaj piję głównie do tych ostatnich.
Jest peryskop.
To jest moim zdaniem już po prostu skrajne przebicie, że wszystkie artefakty końcowe dają tam w zasadzie równą liczbę punktów. Może być jakiś margines jednego, dwóch, który i tak się nie przekłada zazwyczaj na tym na ten.
Tak, okej.
Natomiast te pierwsze...
Te w kolejnych, te pod koniec gry rzeczywiście tak. Natomiast te pierwsze też mają spory impact, bo jak ktoś
Wpływ. No wiele osób nam zarzuca, że za dużo przesadzamy z angielskim, więc się będę poprawiał.
jak ktoś zgarnie na przykład, no peryskop jest bardzo przydatny, a takiego majątku nie kosztuje. Czy już, no już nie pamiętam, ale są takie artefakty, które ewidentnie na początku gry warto jest kupić i często jest tak, że no okej, tu leżą trzy, ale na przykład takie dobre na początek są dwa. No i czterech graczy gra i się ściga o dwa artefakty. I jest ten wyścig. To jest rzeczywiście jedyna rzecz, która w tej grze też mi się nie podoba, mimo że ja bardzo lubię tę grę i tak jak tutaj chłopaki mają stonowane głosy, to ja mimo tych wielu partii, każda kolejna partia naprawdę mega mnie wciągała i jestem wciągnięty i zaangażowany, to jednak te artefakty troszkę mnie kłują i trochę mi się nie podoba ten wyścig już w pierwszej rundzie.
Mhm. Znaczy, no Bartek, no mi się wydaje, że możemy się tutaj zgodzić w tym aspekcie. To jest zbędny byt. To jest coś, co powinno zostać wycięte i dodane ewentualnie w jakimś dodatku bardziej przemyślane. Bo w tym wariancie, który jest tutaj, nic nie wnosi do rozgrywki, oprócz tego, że jest to obowiązkowy ruch na początku.
Ta gra nie jest jakoś bardzo różnorodna i nie ma w niej wielu taktyk do wygrania. Ona jest taka raczej
Potwierdza moją tezę, jakby było. Podoba mi się, ale potwierdza.
<laughs> robimy mniej więcej wszyscy to samo, bo łapiemy te składniki łapiemy i później je mieszamy, miksujemy, publikujemy teorię i tak.
I kasę, no. I kasę.
I różnice między nami pozostają raczej w niuansach, ale nawet te niuanse cały czas bardzo mi się podobają, bardzo naprawdę lubię myśleć nad takimi decyzjami. Okej, to o której godzinie dzisiaj wstaję, to co ja teraz wezmę?
<laughs> To już nie mieszaj ze kreską.
<laughs> Dobra, jaką kolejność wybieram?
<laughs> Gdzie wystawiasz się na torze inicjatywy? No, czy tam. No.
Co ja teraz opublikuję? To, mimo że ja na przykład nie lubię za bardzo gier dedukcyjnych, to tu bardzo mnie wciągnął ten element dedukcyjny. Bardzo lubię tutaj patrzeć w to moje małe sudoku i rozkminiać teraz, co będzie czym i co mi się teraz opłaca. No jakoś to mnie tak wciąga i mam naprawdę satysfakcję z wygrania tej gry. Bardzo dużą.
Jak w każdej.
A to w grach? Nie, nie w każdej, bo są gry, w które wygrywam i tak okej.
Ale tak są nowe gry.
Dobrze, Bartek, ale ja mam w takim razie jedno pytanie.
Ostatnio tak wygrałem w Nation Dice Game i tak wygrałem i no dobra.
Ale to była nowa gra dla ciebie.
No, Bartek, ja mam jedno pytanie w takim razie.
No ale jakbym wygrał w tą za pierwszym razem, to też był.
Jedno pytanie. Strasznie narzekałeś na klasycznego Sleutha od Sida Saxona, że jest to gra w notowanie.
I faktycznie, tam jeżeli popełnisz błąd w notowaniu, to przegrywasz.
Mhm.
Jeden głupi błąd, większość gier jakoś te błędy mniej lub bardziej wybacza. Jesteś z tyłu, ale wiesz, że tam popełniłeś błąd i straciłeś punktację, ale walczyłeś do końca, tak? Coś tam może jeszcze sobie nawet powalczysz. Tutaj jeden błąd w slufie, na razie mówimy o slufie.
Tak.
Ale w pacierzu, tak?
Tak samo, tak samo.
Przegrałeś grę.
Tam przegrałeś, tutaj też.
Tutaj jest tak samo.
Jest tak samo.
Zrobisz jeden głupi błąd w notacji, przez przypadek nawet przegrałeś.
Jest tak samo, ale... Tak. Ale nie to mnie najbardziej wkurzało w Slufie.
A co się wkurzało w slufie?
Tam mnie najbardziej denerwowało dwie rzeczy. Pierwsza to, że trzeba wykazać niesamowite zaufanie do wszystkich pozostałych graczy, bo jeden gracz się pomyli i może spieprzyć grę wszystkim.
Mhm.
Albo na przykład tylko jednemu graczowi, bo inni jakoś tam to pominą.
No tak, tutaj mamy aplikację, tak?
I tutaj mamy aplikację, która rozwiązuje ten problem, bo jak ktoś się pomyli, to spieprzy tylko sobie. Bo nie można rozwalić gry pozostałym. A druga sprawa, to nie wiem dlaczego, ale kiedy w Slutha przegrywałem, to mnie szlag trafiał. <laughs> I byłem tak zdenerwowany.
Czy tak jak mówiłem, Bartek chce wygrać w każdą grę.
Nie, bo w tych alchemików już nie wiem tam ile grałem, pewnie jakoś tam się zbliżaliśmy do 10, wygrałem pewnie ze 2-3 razy.
<laughs>
Ale to, że przegrałeś w te 7 gier z 10, nie znaczy, że nie chciałeś w każdą wygrać.
Ale oczywiście, że chciałem w każdą wygrać, o to chodzi w grze. Natomiast kiedy już partia się skończyła i ja ją przegrałem, no to za wyjątkiem jednej partii, kiedy od połowy gry byłem pewien, że mam zwycięstwo w garści i je zabrałeś <laughs> ostatnimi artefaktami, to wtedy rzeczywiście się wkurzyłem, ale tak wszystkie pozostałe, no to nie miałem jakiegoś takiego szału, że przegrywam, tylko no okej, przegrywam, spoko, no gramy co innego.
Artefakty, znowu. Tak jak mówię, artefakty są kluczem do zwycięstwa.
No i tyle.
Chcecie wygrać, bierzcie artefakty.
Nic, posłuchajcie, no ja jeszcze skończę swoje zwierzenia smętne i trochę już podsumuję, tak, bo od razu powiem, tak, bo ja nie jestem w stanie jakoś więcej o tej grze powiedzieć, tak?
Tylko nie mów 20 minut.
<laughs> Będzie krótko. <laughs> Ja tej gry z czystym sumieniem polecić nie mogę. Natomiast chcę się trochę z tego wytłumaczyć. Założeniem naszym tutaj melanżowni jest raczej mówienie o naszych emocjach i wrażeniach, a nie wnikanie, czy komuś się spodoba. Ja nie mam wątpliwości, że ta gra się wielu osobom spodoba. Ona ma wiele cech, które pozwolą, że wielu osobom się może spodobać. Dlaczego mi się nie podoba? Dlaczego ja w to już nie zagram? Przede wszystkim oprócz tego, co powiedziałem wcześniej, oprócz tego, że na dwie osoby, tutaj to moim zdaniem jest najlepsza kontrola i ten problem z artefaktami jest najmniej widoczny, bo mamy szansę zdobyć jakoś w miarę sensownie, sprawiedliwie rozłożyć te artefakty między sobą. To też ta gra dwuosobowa nie była zupełnie pasjonująca. Dla mnie przede wszystkim z gry na grę coraz bardziej wychodziło takie Powiązanie zgrzebnym sznurkiem, czy jakimś rzemieniem, w każdym razie takie nieeleganckie połączenie dwóch elementów, worker placementu i gry dedukcyjnej. I doszedłem do bardzo prostego wniosku. Jeżeli chcę zagrać w grę worker placement, to wyciągnę sobie Egicję, wyciągnę sobie Carson City. Wiele jest naprawdę dobrych tytułów wykorzystujących tę mechanikę. Jeżeli natomiast chcę zagrać w grę dedukcyjną, to wolę już takiego Sleutha, czy choćby nawet prostego dosyć Kryptosa.
Albo Sherlocka.
No Sherlock to już w ogóle jest inna bajka, tak? Tutaj to akurat myślę, że w grze dedukcyjnej to każdy z nas powie, że Sherlock jest najlepszy, tak? Ale to jest zupełnie...
No.
Nawet ciężko powiedzieć, że to jest gra dedukcyjna, to jest zupełnie...
Właśnie, co do Bartka, to miałbym pewne wątpliwości, ale to zostawimy na inną recenzję.
To ja miałbym wątpliwości. <laughs>
No zostawmy. No, Sherlock jest zupełnie, zupełnie innej bajki grą dedukcyjną.
Dobra, podsumowany.
No niech będzie, no niech będzie.
Czy jeszcze 5 zdań? <laughs>
<laughs> Czy jeszcze kolejne 15 minut?
Zaraz coś jeszcze pewnie wtrącę, ale niech będzie.
Moim zdaniem
Cenzura zabraniają swobody wypowiedzi.
ja wiele do powiedzenia nie mam, Łukasz powiedział większość. Pierwsze partie były fajne. Z każdą kolejną było coraz gorzej, ponieważ robiliśmy to samo, to samo, to samo, to samo. Ogólnie gra nie jest zła, ale robisz to samo, no.
Znaczy, no, na pewno jest oryginalna, tak?
Jest oryginalna, tak.
Takiego połączenia nie ma. To jest gra innowacyjna w tym połączeniu.
Tak, tak. Ja się zgadzam.
Zgodzę się, że że robimy rzeczywiście prawie to samo z gry na grę, ale dla mnie to prawie to samo jest w każdej kolejnej grze równie emocjonujące, co w pierwszej czy drugiej.
Większość.
Naprawdę będę miał teraz pewnie problem, bo pewnie będzie ciężko wyciągnąć tę grę znowu tutaj na stół, bo widzę, że już będzie opór.
No ja nie będę zachwycony, no.
Więc mogę... <laughs> Więc nie wiem w związku z tym, czy uda mi się jeszcze w to zagrać, ale na pewno bym chciał i na pewno gra mi się bardzo podoba. Bardzo polecam, bo uważam, że naprawdę tutaj wyłączając Sherlocka, który jest innym zupełnie typem gry, to to jest najlepsza gra dedukcyjna. Ja naprawdę bardzo lubię tę grę. Naprawdę bardzo mi się spodobała i nie zmieniłem zdania po kolejnych partiach. Myślę, że tyle na dzisiaj i dzięki za uwagę.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia następnym razem.